Sinaia to niewielkie miasteczko, często zwane perłą Karpat. Położone jest u stóp gór Bucegi i pełni zaszczytną rolę popularnego kurortu turystycznego, a główną atrakcją miasta jest niezwykle efektowny Pałac Peles. Pałac został zbudowany w dziewiętnastym wieku na polecenie króla Karola pierwszego, który chciał mieć letnią rezydencję w górach. Budowa trwała czterdzieści jeden lat. To jeden z najpiękniejszych pałaców w Europie. Łączy style renesansu niemieckiego, gotyku i baroku. Wygląda trochę jak bajkowy zamek z Alp, chociaż wtedy jak byliśmy, to spora jego część była zakryta, bo był remont i nie mogliśmy oglądać całej jego okazałości. Ciekawostką jest to, że był jednym z pierwszych pałaców w Europie z elektrycznością, centralnym ogrzewaniem i windą. Wokół pałacu jest piękny ogród, gdzie można spacerować alejkami, są ławeczki, można odpocząć. Obecnie w pałacu jest muzeum, gdzie można zobaczyć imponujące kolekcje broni i zbroi, unikatowe kolekcje szkła, kolekcje srebra i metalu, a także kolekcje zegarów. W środku znajduje się również imponująca biblioteka z ukrytym przejściem za jednym z regałów. Koszt zwiedzania pałacu w środku to pięćdziesiąt lei parter, sto lei parter i piętro, a jeżeli chcemy mieć przewodnika, to sto pięćdziesiąt lei.